Kellerkamp Gliwice prezentuje markę Rapido, model i66, akurat tutaj z ogrzewaniem ALDE. Pojazd o długości około 7,5 metra, szerokości 235 cm. Z fajnym układem w środku, w pełni zintegrowany, czyli pełna integra, oczywiście Mercedes, a jakże, czuć tą klasę. Zobaczcie, zauważcie, że tutaj oprócz pięknego oświetlenia jest również brak łóżka, co często się zdarza, podkreślam. Przy salonie face to face widzimy dużą przestrzeń, bo ktoś, kto kupuje takie samochody, często jeździ w dwie osoby, a jeżeli ma chęć przejazdu, zabrania kogoś okazjonalnie, to zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie. Tutaj prezentujemy część sypialną, łóżko niemieckie, klasyka można powiedzieć, ale zobaczcie tutaj, jak wygląda designersko, można powiedzieć, prysznic, który oczywiście jest oddzielny. Tu możemy się zamknąć się, wyseparować z części nocnej, jeżeli ktoś ma ochotę, do części dziennej. Ta część dzienna wygląda w ten sposób i łazienka w pełni, można powiedzieć, okazałej klasie. Czuję się, moi drodzy, taki luksus, tak bym to określił. Nie wiem, czy potrafię to jakoś wyrazić, ale w tego typu już pojazdach nie tylko jakość taka zewnętrzna, design, ergonomia, no i co dla nas ważne, mamy, no co mamy? Nie tylko gwiazdy, ale mamy też niską akcyzę, co przewija się na cenę, moi drodzy, to więc to jest takie to rozwiązanie. A więc model Rapido i66, Kellerkamp Gliwice, targi Düsseldorf. Jeżeli ktoś by miał ochotę, zapraszamy. Nie tylko po Rapido, nie tylko po Mercedesy, ale również być może w najbliższej przyszłości pojazdy będą na wypożyczalni. Kellerkamp Gliwice pozdrawia.